Kiedyś ktoś z Was pytał mnie, jak rozebrać zamek od CZ557. No to proszę bardzo, tak wygląda zamek. Tu zwracam uwagę na to miejsce, tak. Tak wygląda zamek dokładnie po wyjęciu z karabinu. Więc żeby go rozebrać, musimy tu mocno chwycić za zamek, tutaj za tą czarną część i przekręcić ją, patrząc tu od czoła zamka, tak, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Aż zeskoczy to nacięcie w to miejsce. W takie podcięcie w tej części srebrnej zamka, że tak powiem. No, jeżeli to zrobiliśmy, to no, możemy sobie radzić jakoś na stole, przytrzymując kolanem. Fajnie, jak mamy możliwość skorzystania z imadła. Musimy sobie zamek zamocować w imadło. Ja sobie do tego celu używam, słuchajcie, i musimy go zamocować tak, bardzo ważne. Tu jest, jak wam to pokazać, żebyście widzieli. Tu jest taka dziurka, w nią jest wbity sworzeń. Jego widać o tu od tej strony. On musi wyjść w tą stronę, tak? Czyli mocujemy sobie zamek tak, żebyśmy atakowali od tej strony tej dziurki i mocuję, ja sobie go zamocuję w imadło przez skórzaną rękawicę, żeby nic się nie uszkodziło. Ten otworek ma, słuchajcie, 2 mm średnicy. Można przyatakować to leciutko, dokręcam to sobie teraz w imadle. Sprawdzam, czy stoi. Dobra. Przydałby się wybijak o średnicy 2 mm. Ja takiego wybijaka nie mam, więc ja się posłużę wiertłem. A tak naprawdę trzonkiem wiertła, tak? Czyli to jest wiertło, tu jest część skrawająca wiertła, tu jest trzonek. Trzonek to jest ta część gładka, którą się mocuje w uchwycie wiertarskim. Włożymy sobie w tą dziurkę i powolutku będziemy wybijać ten sworzeń. Sprawdzam tu paluchem, czy wyłazi. Na razie opuszcza mi się cały zamek, czyli za słabo dokręciłem.
Dobra, łamie się wiertło. O, i zaczął wychodzić. Tutaj palcem sobie, słuchajcie, podtrzymuję od spodu, żeby tego sworznia nie zgubić. Jest to sworzeń rozprężny, czyli taka rureczka metalowa. O, mam ją na dłoni. Zaraz ją Wam pokażę. O, bardzo proszę. Wybiliśmy coś takiego. Teraz naszym zadaniem jest usunąć ten trzonek wiertła. O, trzonek wiertła usunięty. Musimy wyjąć dźwignię przeładowania. Słabo to widać, bo tu mam słabe światło. Uwalnia nam się dźwignia przeładowania. I teraz, tadam, wyjeżdża cała iglica. A tutaj, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, spróbuję jakoś wyostrzyć. Zaraz wam zresztą fotkę wyświetlę. Tu będziemy robić, spójrzcie na to, na tą powierzchnię. Tu będę robił następne czary mary, czyli będę tuningował zaczep iglicy. Trzymajcie się, hej!